Halo, halo, witam wszystkich serdecznie, z tej strony MateoChoski. No i nadeszła ta chwila, kupiłem sobie siódemeczkę kołowca francuskiego E B R-a Hotchkiss, to się tak nazywa chyba. No i oczywiście pojazd jest stokowy. Jedynie co, no nie zamierzam tego odblokowywać za, za wolnego expa na razie. Chcę po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jak to będzie jeździło przede wszystkim. Załoga jest jaka jest, czyli jest ona przerzucona z tego A M D, czyli z poprzedniego kołowca. Dorzuciłem sobie wentylację też z tamtego pojazdu, bo już tutaj będę wsadzał lepsze wyposażenie, ale to nie teraz. Dopiero jak będę z czasem sobie tutaj progresował, jeżeli chodzi o, o radyjko, o silnik, o kółka i o działka. Najlepsze działko, działko jest takie. Wystarczające powinno być. No, na razie będę jechał tym, co wydaje się być szalone i, i trochę głupie, ale bo wiem, że mogę sobie to zrobić za wolne doświadczenie, ale nie chcę, po prostu chcę się przejechać tym e, stokowym pojazdem. Dobra, no to jeżeli chodzi o celność działa, no tych parametrów, parametrów nie ma co omawiać jakoś bardzo szczegółowo. Mobilność, która jest naprawdę super. Fajnie to wychodzi, ta moc na tonę, ta prędkość. Natomiast mnie bardziej interesuje to, w jaki on sposób się będzie zbierać, w sensie jak szybko będzie się rozpędzać do maksymalnej prędkości, czy po prostu y, będzie dla mnie to wystarczające. Y, więc klikam sobie bitewka. Mam nadzieję, że wszystko tutaj jest pod kontrolą, jeżeli chodzi o... Tak, wszystko mam, myszeczka ładnie jest, wszystko jest. No i ciekawe, ile będę czekał na pierwszą bitwę tym pojazdem. Dziwne nie będzie oczywiście jak... Jak... Oj, sorki. Dziwne będzie jak, jak wyrzuci na, na niskie tiery po prostu. Kurde, strasznie długo się czeka. Ja wiem, że jest sześć i pół tysiąca graczy, ale no już by wylosowało, bo dosyć długo się tu czeka. Być może dwie bitwy tylko zagram. Kurde, no dzieje się to samo co przy A M D, ale też muszę brać poprawkę na to, że jest mało ludzi po prostu i, i, i nie da się po prostu, ten matchmaking nie może zebrać odpowiedniej ilości graczy, odpowiednich pojazdów.
Swoją drogą bardzo mnie ciekawią te polskie niszczyciele nowe, co mają wejść. Z tą bzdurną mechaniką w sumie nie wiem, po co to zostało wymyślone. Znaczy wiadomo po co, tak, żeby trzepać kasiorę, ale, ale bardziej mi chodzi o to... O, w końcu się udało. Na siódemki, ósemki, o i szóstki. Też może być spoko. I ciekawi mnie, w jaki sposób te, te pojazdy tam zostaną zaprezentowane. Tam na przykład ósemka, dziewiątka, bo chyba tylko ja dziesiątkę widziałem, jeżeli chodzi o, o te pojazdy, o te T D ki. I ciekawie będzie się grało tymi pojazdami, w sensie jak te uszkodzenia na odległość będą działać, czy, czy rzeczywiście będzie to takie do dupy, czy, czy będzie się dało jakoś tym, tym grać. Okej. No, wydaje się być to takie lepsze. Pierwsze wrażenie przede wszystkim jest dobre. To trzeba sobie powiedzieć wprost. Orzesz, kurde, ale żem dał dupy. Oj, sorry. Pierwsze wrażenie dobre. Natomiast, kurde, obracać się tym to jest po prostu <laughs> tragedia totalna. Ja pieprzę. No dobra, no coś trzeba spróbować, nie wiem, coś tam ustrzelić, bo przecież to jest... Orzesz, kurde. O, jedzie tutaj. Okej. Ja za bardzo oczywiście w tej bitwie nic nie zrobię. Ja będę w tej bitwie lamić, bo ja nadal się nie nauczyłem jakoś konkretnie grać na tych, na tych kołowcach. Ale coś postaram się o, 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 wykombinować. Kurde, nie trafiłem. Tutaj był typ. O, ten sam. Piękne to było, ładne. Kurde, tylko szkoda, że tak szybko uciekł. Tu nie ma nic. Coś się uda. Kurde. Przejechał tam dalej.
Ten czołg fajne skupienie ma dosyć. Nie zwróciłem uwagi, jakie jest skupienie tego pojazdu, ale tak czuć, że naprawdę ten pojazd jest czymś lepszym niż ten A M D. To już, to już na pewno wrażenie dla, na mnie lepsze zrobił. To, to już tutaj mogę na wstępie powiedzieć, że ten pojazd jest o wiele bardziej ciekawszy. Przede wszystkim te jego możliwości są ciekawsze. Kurde, ja nie wiem, co ja mam w tej bitwie robić. Prawdę mówiąc. No nie, no tutaj raczej nie. Z tamtej strony już atakują. Tam są ósemki, ja im nic nie zrobię. Jedynie co mógłbym zrobić, to spróbować tam pojechać, gdzie ten A M X, ale jak on dostał, kurde. Jeszcze, kurde to, ja pierdolę, nie? Sorry za przekleństwa. No nie, no nie wierzę w to, że kurwa mać ding-dong jakiś. Jeszcze ten chce ode mnie coś. No dobra, no bitwa pewnie będzie przegrana, no ale co mam zrobić na stokowym pojeździe, no. Nasi wygrali przynajmniej środek mapy, więc będę mógł tam sobie podjechać. Jaki to ma promień skrętu w ogóle, kurde. No dobra. Trzeba zwalniać przy, przy zakrętach po prostu i wychodzi to lepiej. Dobra, coś tu będę mógł, czy nie? Nie, oni stoją tam gdzieś za. Zmienię sobie na golda, bo coś czuję, że może się przydać. Tutaj nic. Z tej strony też nic. O! Jest, jest, mogę coś... Coś mogę uderzyć, ale to wycelowane jest we mnie. A teraz może? Coś zrobić, coś zrobić. Skończyć gnoja przede wszystkim. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, okej, udało się jakoś to zrobić. Nie wiem jak, ale się udało. No frontalnie na niego nie wyjadę, no nie? To, to nie ma opcji.
Kurde. Tam zostały nasze pojazdy, które będą potrzebowały wsparcia z tej strony jakoś, jak będą tam ci wyjeżdżać. Ale no jest jeszcze ten koleś, który będzie próbował wjeżdżać tu na tą górkę i psuć tutaj wszystko. Bo to się da jeszcze wygrać, jak się odpowiednio by zagrało. No szkur, takie celowanie. Nie, to dupę potłuc takie celowanie też. Damage za, za bardzo, za wiele nie zmienia, jeżeli chodzi o te, o te działka, co tu są na tym pojeździe. O kurde. Ale zawsze to coś. Nie no, strasznie chujowo się gra, przepraszam. Ale no... No ale to jest y, czołg stokowy, prawda? Więc nie ma co się... No jak to się stało? Mogę jeszcze raz coś? Nie, dobra. Okej, no, trudno. Następna bitwa, no bo co? Okej, już jest po bitwie. Yy, doszedłem chyba do wniosku, że jednak nie będę się katować. I po prostu kupię te kółka lepsze i te działko lepsze, chociaż te. No bo z tym działem to jest po prostu nie. I jeszcze z tymi kółka, kółeczkami to... Silnik wiadomo, że to jest, że tutaj zmieni też dużo. No ale na silnik to już nie będę wydawał, to już normalnie. Okej. Nie wiem, ile tutaj sobie włożyć. dziesięć powinno wystarczyć. O kurde, ja nie chcę tyle tych hajków. Na cholerę mi to tyle jest. Okej, no i co no jeszcze? Dobra, niech będzie tak. Tak jak poprzednio chyba zresztą. Dobra, kolejna bitwa. Czy tym razem też tak długo będę czekać? Kurde, chyba będę tak długo czekać. Dobra. Wrócę, jak będzie bitwa w końcu. Okej, w końcu wylosowało. Czekałem półtorej minutki, ale w końcu się udało. Tak doszedłem do wniosku, że nowi gracze nie mają łatwo, ale, ale jednak te dodatkowe, te bonusy, te dodatkowe misje, te tam akademie pancerne, czy co to tam jest, no dają dużo.
I też Wargaming nie, nie skąpi, jeżeli chodzi o te rezerwy i konta premium, dni konta premium. Także z tym nowi gracze mają o tyle lepiej, że są w stanie troszeczkę się szybciej wyekspić, jeżeli chodzi o pojazdy jakieś konkretne, które ich interesują. Więc tutaj za to taki duży plus bym powiedział dla W G. No bo kiedyś to było inaczej, wiadomo, kiedyś to nie było takich rzeczy jak są teraz, czyli jakieś rezerwy, jakieś wot plusy, mnóstwo premek i tak dalej, więc... Dobra. Ale co ja powinienem zrobić teraz? Będę musiał sobie kupić jeszcze do tego pojazdu optykę, żeby widzieć więcej. Bo z czymś takim to tak no nie bardzo. O kurde. Gościu mnie zauważył? Nie? Nie zaświeciła się żaróweczka, to ciekawe. Bo powinien mnie normalnie wyspotować. No te przeładowanie tym razem trochę dłuższe, bo inne parametry działa. Nie wiem, czy to dobrze, że ja tutaj sobie tak stoję. Raczej powinienem gdzieś tu odjechać bardziej na bok. O. Ustrzelę cię. Aj, szkoda. Kurde, no. To jest jakiś nomad. Jakiś taki dziwny pojazd. Oj, weź tego w ruchu traf. Masakra. Wow. On tak dostał, czy, czy po prostu gdzieś tam spadł? Nie no, dobra, trzeba się ruszyć, kurde, do przodu, bo trzeba tego gościa tu wyświecić. No, ale tego gościa tutaj nie ma. Jest tutaj. O kurwa mać! No to żem dostał. <laughs> Dobra, dobra, dobra. No to pograłem sobie już. Nie no, tym pojazdem to w ruchu trzeba być, a nie gdzieś tam stać, kampić, to... Kurde, celowniczy uszkodzony jeszcze. Trzy życia! No naprawdę bardzo dużo zostało. Ja pierdzielę, panie. Kurde no. No jeszcze mnie znowu coś wyświeciło, nie wiadomo co, nie wiadomo skąd.
Oj, coś tu we mnie waliło. Kurde. Dobra, spróbuję podjechać. Najwyżej zginę i rozegram jeszcze jedną bitwę, ale to już ostatnią, bo, bo mi się nie chce tyle czekać. A też widziałem kilka fajnych bitewek do, do nagrania. Kurde, ten pojazd wolno pod górkę sobie jedzie. O, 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 to by było fajne. No kurde, no! Ja pier... No, coś się udało. Tego nomada wyspotować trzeba. Czy ja tu coś mogę? Mogę. Dobra, oni już zabili tego nomada chyba. Ja pierdzielę. Nie no, ja podjadę sobie. O Jezu, nie. Nie! Proszę nie. Dobra, uciekłem mu. Jeszcze się dingłem od niego, kurde no. Ale bitwa też taka, nie wiadomo czy wygrana. Dwa Isu są? Nie, co to tutaj było? Tu jest Isu i tam jest Isu. Poważnie? Nie, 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 nie. Kurde, no chciałem sobie w niego strzelić, przebić i... Dupa. Dobra. Czy ja będę tutaj bezpieczny jako tako, ale nasza drużyna, no to widzę, że już... Że to już koniec z nami tu. Ale... Nie wiem, czy to dobre, to co ja robię, ale spróbuję, no właśnie, to już se spróbowałem. No. To już sobie spróbowałem. Przynajmniej kółka działają jak trzeba. Jest lepiej z tym. Bezeta, o Jezu. To jest dopiero upierdliwy pojazd. No ja nic mu nie zrobię, ani w bok wieży, ani jeszcze mnie ten z tyłu zabił. O.
Kurde, żeby tym nauczyć się grać, musi minąć naprawdę sporo czasu. No i jeszcze wymaksować sobie te pojazdy. Dobra, okej. Yy, wydaje mi się, że to tyle. Nie będę rozgrywał chyba już trzeciej bitwy, bo nie mam ochoty czekać teraz znowu dwóch minut. A jest no trochę późno, więc podsumowując ten pojazd tak na pierwsze kilka zdań, no to jest na pewno lepszy i bardziej ciekawszy, jeżeli chodzi o, o, ten, o ten pojazd od tego A M D. To zdecydowanie ten E B R-ek jest, jest o wiele, o wiele ciekawszy. Przede wszystkim te działka, które tam ma dalej, znaczy te, te ostatnie, co jeszcze tam zostało, jest najciekawsze. No i, no i ta mobilność. Ta mobilność jest lepsza, ta skrętność, ta zwrotność, to wszystko jest teraz tak, jak ja wyobrażałem sobie właśnie e, kołowce. No i co, no wiadomo, spotowanie aktywne i tak dalej, no automatyzmy pewne, tak, muszą zagrać. Tak w ogóle to my mamy więcej życia, trzy tysiące czterysta życia, a pojazdów mniej, no. Być może ta bitwa będzie wygrana, kto wie. Być może będzie gwiazdeczka zbita. No cóż. Ten pojazd nie należy przede wszystkim do takich, gdzie, gdzie łatwo się nim gra, no bo, bo jednak trzeba troszeczkę się, troszeczkę trzeba nabrać tego doświadczenia tymi pojazdami w wocie, no bo inaczej się nie będzie dało jakoś tak w miarę czerpać z tego przyjemności. No i te spotowanie, no tam trzeba dokładać ewidentnie e, optykę. Optykę zdecydowanie, bo bez tej optyki podejrzewam, że będzie bardzo trudno. No, nie będę wykrywał tak szybko pojazdów, jakbym chciał. Nie z takiej odleg- nie z takiej odległości, jakbym też chciał, więc no ta optyka jest konieczna. O, tam jest. No i dead. Nie ma go. Dokładnie, brawo. Lepiej mi idzie normalnymi pojazdami, typu średnimi albo, albo ciężkimi, to czy T D kami nawet jakimiś tam cięższymi na przykład, albo, albo nawet Super Hellcatem mi o wiele lepiej idzie niż granie kołowcem. O, pięknie. Czyli bitwa jednak jest wygrana, no bo wątpię, że... Chociaż no wiadomo, no wszystko się może zdarzyć w tej bitwie jeszcze. Przede wszystkim nie wiadomo, gdzie oni są.
Ten zrobił pięć fragów. Jest szansa na specjalistę. Ciekawe, czy, czy tutaj jakoś zaskoczy. Ojej, temu to wieżę rozdupcyło nawet. Ja ogólnie na razie sobie robię przerwę od... Nie ma go? O, nie, nie strzelał. Ciekawe czemu nie mógł, czy... Jeszcze tutaj z tej strony jest. Oj. Oj, dobra, jest. Jednak się udało. No to gościu ma specjalistę. Ciekawe ile zrobił w tej, w tej bitwie w ogóle. Może jakiś ciekawy wynik. Chociaż gościu ma full życia, on już powinien normalnie bez problemu wyjechać na ten pojazd i go skończyć już bez, bez jakiegoś tam bujania się czy coś takiego, bo to nie ma sensu. O, gościu przyjmie, na spokojnie sobie go objedzie. O, nawet nie. Normalnie go przebił. I tyle. Całkiem fajna bitwa, siedem fragów gościu zrobił. No i cóż. Trzeba będzie tym po prostu pojazdem w następnych dniach troszeczkę więcej popykać, więcej pograć. Prawie tysiąc expa. No, zrobił swoje. cztery tysiące czterysta zrobił, tysiąc trzysta expa. No ja zrobiłem no bardzo mało. No. Moja gra nie była przydatna tak naprawdę dla, dla tego teamu. Dobra, a jak tam w ogóle misyjki? Aha, dobra. No, to jeszcze sobie później popykam. Ewentualnie dopiero jutro. No, ale podsumowując ten pojazd, no to przede wszystkim tu jest potrzebne to. Dokładnie, bo to dosyć dużo pomoże. Dokładnie, to dosyć dużo pomoże. No i oczywiście ten dosyłacz, który też dużo yy, pomoże. Chociaż zastanawiam się, czy tego, aby czasami nie wziąć. Być może bardziej przydatne niż to. No bo o ile mi to obniży przeładowanie działa. Przeładowanie w tym momencie to jest, jest sześć sekund ponad. No, no nie, nie. Jest różnica. Im się szybciej strzela w wocie, tym coś można więcej zrobić, także... Tu mam coś z nagród? Nie, bo to trzeba mieć... To są te fioletowe, tak? Ulepszone i eksperymentalne. To w ogóle nie wiem, o co z tym chodzi. Będę musiał chyba się jakoś tam zagłębić, o co chodzi z tym eksperymentalnym, no. E, dobra. To by było wszystko. E, następnych kilka filmów pewnie będzie z tym pojazdem, no bo e, będę szedł do tego pojazdu dalej i będę miał... O kurczę, sto cztery tysiące.
No, czyli przede mną dosyć dużo gry będzie. Będę sobie musiał wziąć premkę, wydaje mi się, że tak na dwa dni i, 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 i w środku dnia, jak będę miał jakąś tam możliwość, to będę sobie pykał. Rozgrywać przynajmniej będę, nie wiem, tam pięć bitew, żeby, żeby sobie dodatkowo jeszcze tutaj, w, tak tutaj, o, w tym momencie właśnie pokazuję, tutaj, żeby sobie to, to doświadczenie podbić. No i tyle tak naprawdę. Jeżeli chodzi o jakieś inne tam pojazdy, tutaj mam te do ekspienia, na przykład Kometa. Tu do tego Komecika to już też, też niedaleko, Centurion, jedynka, no to za niedługo też będzie. Tu już też powoli kończę, bo już mam tu zaraz kolejny pojazd do odkrycia, tu jest też kolejny i sprzedaję chyba tego typa pięćdziesiąt osiem, bo, bo nie wydaje mi się, że jest sens go trzymać, jak mam trzydziestkę czwórkę, znaczy osiemdziesiątkę piątkę, M-kę i, i zwykłą. Dobra. I tyle. No, no i oczywiście A M X setka. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle będę chciał tym grać, bo to raczej nie jest pojazd dla mnie, też mi się tak wydaje. Zbyt mięciutki. Kiedyś był spoko, teraz widuję go czasami tam w bitewkach, ale no rzadko, umówmy się szczerze, rzadko widzę. Dobra, kończę. Dzięki za lajki, suby, ostatnio też tam troszeczkę tego wpada, są komentarze, także, yy, także mnie to cieszy po prostu. O. <laughs> Na razie i do następnego razu.